Siemaneczko widzowie, z tej strony Elzard, witam w kolejnym odcinku z Case Haga. Dzisiaj zrobimy od kosy do Dragon Lore. I do wygrania w dzisiejszym skinku jest taki oto startraczek Mac dziesięć Lapis e, Gator. Co trzeba zrobić, żeby go wygrać? Łapka w górę, subik, komentarz pilnie i wpisać mój kodzik e, Elzard pilnie na, C na Case Hugu. To będzie też sprawdzane. E, powiem, jaki komentarz trzeba będzie napisać dziś w połowie filmu. E, dodatkowo z moim kodzikiem macie dolara aż na start na Case Haczku i dwadzieścia procent przy każdej wpłacie. Darmowe skrzynki, w level, za level można odbierać nagrody i przy doładowaniu z moim kodzikiem za minimum dwa dolce wbijacie jeszcze do moich kilku konkursów, będzie tych konkursów niedługo więcej. Mo-, do ka-, po prostu do każdego z nich przy doładowaniu za minimum dwa dolce z moim kodem wbijacie, więc po kopce zapraszam też na inne odcinki, a my lecimy od kosy do Dragon Lore. E, nie myślałem jeszcze tak, jaki to jest bud-, budżet, ale myślę, coś koło dwustu coś dolarów zrobimy. E, i myślę, że tutaj ostatnio zrobić sobie od tych równo dwustu siedemdziesięciu pięciu dolców, żebyśmy ładnie mieli do dziewięćdziesięciu pięciu. E, myślę, że to będzie spoko budżet. Taka koska już, e, nie premium, nie tania, taki średni budżet koska już ładna. E, więc myślę, od takiego czegoś i postaramy się zrobić Dragon Lore. Dobrze usłyszeliście? E, ciężkie wyzwanie, bardzo ciężkie, sobie nie mówić. Eee, I postaramy się to zrobić. dwieście sześćdziesiąt pięć dolców, słuchajcie, no to nie jest super dużo. E, mamy też skrzynkę Royal, której fajne dropy lecą. dwieście dolarów można wstawić jakąś mocną kosę już polecieć na trzy na przykład osoby i wygrać coś mocnego. E, ale ja bym chyba tak ryzykownie nie szedł. E, poszedłbym sobie coś ryzykownego, ale nie aż tak. E, czekajcie, sprawdźmy, jakie są w ogóle najtańsze skrzynki Knives. E, pewnie będzie... A, nie ma tak... Aha, bo źle wpisałem. Knife. Co jest najtańsze? E, jest Farm Knife i te dwieście dziesięć, okej. Dobra, to polecimy trochę inaczej. Polecimy po prostu drogę po, na początku skrzynki, ale taka zwykła bitwa. Zobaczymy, czy nam coś konkretnego poleci. E, cztery skrzynki, trzy osoby, let's go po prostu, let's go. Sprawdźmy na początku taką bitwę. E, może zrobimy sobie drugą, pos-, kos-, e, drugą próbę, znaczy drugą kosę, e, polowania. W jednej zaryzykujemy do tej Dragon Lory, a w jednej zagramy tak normalnie. I myślę, że w drugiej możemy spróbować zaryzykować, e, a w tej polecieć, to wiecie, tak normalnie, nie? E, do tej Dragon Lory. E, bo to jednak też jest ciężkie wyzwanie, więc dwie próby myślę, że będą jak najbardziej tutaj akceptowalne. E, I w pierwszej jest dobrze, jest dobrze, wygrywamy. Budżet nam trochę rośnie, ale no to to nie była taka wygrana, której wiecie co ja chciałem. To chciałem więcej budżetu tutaj wygrać. E, ale zawsze spoko, zawsze spoko. E, możemy troszkę bardziej zaryzykować. Jest ta nowa skrzynka, może byśmy sobie ją dali i do tego, nie wiem, coś za trzydzieści, jeszcze dwie, coś takiego też mocnego, żeby strzelić. E, trzy osoby, sto coś dolarów, no to już jest mocna bitwa, nie? Z takiej bitwy się tak naprawdę, e, rozpędzamy, jak tam wejdzie, więc, e, zobaczmy, chociaż mogliśmy dać na przeczekanie, chociaż nie mogliśmy dać, bo tamtą wygraliśmy, jest dobrze, jest zajebiście. Uj, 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 dobrze, dobrze, dobrze widzowie, naprawdę idziemy w dobrym kierunku, o dziwo, naprawdę bardzo dobrym. Znaczy o dziwo bardziej w takim sensie mi chodzi, że, że to jest ciężkie, to jest ciężkie, e, i naprawdę idzie bardzo fajnie. I mamy wygraną, widzu. Mamy, kurczę, słuchajcie, jesteś ba-, jest bardzo dobrze, jest naprawdę bardzo dobrze. Ja bym teraz dał taką bitwę, e, na porażkę, wiecie, no wygraliśmy dwie bitwy z rzędu, taką wiecie, żeby stronkę zmylić, tak, tak, fajnie, fajnie, ale coś jeszcze zaraz przegramy. Więc dajmy taką biteweczkę i zaraz sobie spróbujemy na jakąś grubszą walnąć. Gorzej jak tą wygramy, ale o, no.
No, zobaczmy. Ale chyba nie wygram. <laughs> Więc bardzo dobrze. Bitwa przegrana chyba. Tak jest. I lecimy teraz z mocną jakąś bitwą. Lecimy teraz z jakąś mocną bitwą. Powiem tak, budżet mamy całkiem spory. Więc, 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 więc. Można tutaj już jakąś mocną bitwę wyciągnąć. E, I wiecie co? I chyba spróbujemy. Knifesy i glovesy. Spróbujemy taką mocną bitwą na trzy osoby. Zobaczmy, czy coś się wydarzy. E, a jeżeli chodzi o komentarz, to napisz, czy wolisz, widzu, A W P Dragon Lore czy A W P Gangir. Napisz po prostu A W P Dragon Lore bądź A W P Gangir. A czy my wygramy? Chyba to mamy, tak? Tak jest, widzu. Najlepsze jest to, że zaraz nas będzie stać na skrzynkę Royal. Na skrzyneczkę Royal. E, już bym chciał ją nawet otworzyć, ale zaraz nam będzie na tą sta-, skrzynkę po prostu stać. E, a z tej skrzynki kosa, znaczy Dragon Lora jest bardzo prawdopodobna. Zaryzykujmy, lećmy tam za osiemset dolców. Niech to siądzie, proszę. Ty, czyżby? Tak, widzowie! Ja nie wiem, czy tak naprawdę Dragon Lory my zaraz nie będziemy mieli. Mamy dwa tysiące siedemset w tym momencie i powiem wam, ja chyba nam to nawet siadło. Czekajcie, damy sobie bitwę na jakąś na przeczekanie. Bo powiem wam, że przecież Dragon Lora najtańsza w st-, w jakimś Battle Scarred gdzieś, gdzieś tyle kosztować. No jeszcze to wygramy. Aż czekajcie, ja to sprawdzę. Mamy ile teraz w tym momencie, jak to si-, jak to siądzie? O Jezu, jeszcze jakaś siadła bitwa. Mamy dwa tysiące siedemset czterdzieści. Czy tu będzie jakaś Dragon Lora? E, skin Changer, czekajcie. Czy tu będzie jakaś Dragon Lorka akurat dostępna? A poczekajcie. A W P Dragon Lore B S. Sprawdźmy to, sprawdźmy to, sprawdźmy to. Battle Scarred. Eee, na Skinporcie. Oj, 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 dobra, podrożały, dobra, podrożały, więc jeszcze tutaj walczymy. Jeszcze walczymy, wiecie co? Zróbmy bitwę za maksa. Jak tak siada. Oj, coś że ta bitwa nie siądzie, a wiecie co? Ale zaryzykujmy, czemu by nie? Czemu by nie? dwa tysiące siedemset, widzu. Mamy dwa tysiące siedemset, lećmy coś takiego. Dwie osoby. Klasycznie. Dajmy bota i zobaczmy. Potrzebujemy podwoić iks dwa tą naszą kwotę tak naprawdę. Potrzebujemy iks dwa. Dobra, pierwsza bitwa, ok. Mocne, ale dla nikogo. Tak jest! No co ty gadasz? <laughs> Dobra, widzowie. Właśnie to się już nie stanie. Udało nam się dzisiaj, o ja pierdolę, zrobić z kosy średniej premium Dragon Lore. Czy ja tutaj dużo muszę mówić. I to w dobrym stanie. Życzę miłego dnia. Pilnie wpiszcie kodzik ELzard, to będziecie mieli takie same dropy na CaseHugu. I co, życzę miłego, trzymajcie się, strzelcie subika i pamiętajcie o skinkę do wygrania. Cześć, cześć.